Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku o połączeniach kart Tarota. Tym razem karty mamy na weekend. Sobota, niedziela, 22, 23, dobrze mówię? 23, 24, zdaje się. No, wy wiecie. Karty, jakie wyciągnęłam na weekend, to odwrócona czwórka denarów w pozycji prostej wygląda tak, w talii Rider-Waite-Smith, RWS tak zwanej, oraz dziewiątka denarów w pozycji prostej. Czyli mamy dwie karty nawiązującej do energii ziemskiej, do energii materii. Denary to wszystko, co materialne, wszystko, czego możemy, łatwo zapamiętać, wszystko, co możemy dotknąć. Ciało. To nie są abstrakcyjne koncepty, bo na przykład miłość to jest abstrakcyjne. Wszystko, co materialne, wszystko, co możemy, co jest związane z pieniędzmi, z domem, z posiadaniem, ale też z naszym ciałem, cielesnością, zasobami. Dobrze o tym myśleć jako zasoby, czyli mamy dwie energie, które wzmacniają się wzajemnie. Też warto o to pamiętać, że jeżeli mamy dwie karty, czy trzy karty, czy więcej dominujących kart w tym samym kolorze, to jest kolor denarów, w tej samym symbolice, one się wzajemnie wzmacniają. Ta karta jest odwrócona, zaraz powiem szczegółowo o co chodzi, ale generalnie na weekend karta zasobów, karty zasobów, być może nawet pieniędzy. Karta czwórka denarów w pozycji prostej, zobaczcie sami, opowiada, pokazuje konieczność gromadzenia, zachowywania, stabilizowania. Widocznie z jakiegoś powodu, jeżeli ona w takiej pozycji jest przed nami, mówi czas, nie czas wydatków, nie czas rozrzucania. Teraz musisz trochę zgromadzić, żeby przywrócić sobie poczucie bezpieczeństwa. Bazowe poczucie bezpieczeństwa wynikające z tego, że wiemy, że mamy oszczędności, wiemy, że mamy co jeść, wiemy, że mamy gdzie spać, wiemy, że praca jest bezpieczna. Czyli jeżeli ona jest w pozycji prostej, to zawsze mi pokazuje w pracy z klientami, na sesji z klientami, że czas tu przytrzymać, gromadzić, zachować zasoby, ale mamy w pozycji odwróconej. W pozycji odwróconej mówi puść, zwolnij, wystarczy tego kurczowego trzymania, wystarczy gromadzenia już tylko. Teraz czas puścić to, co zgromadziłeś, zgromadziłeś, teraz czas uwolnić, puścić i wydać pieniądze na owoce swojej pracy. Zobaczcie, dziewiątka denarów, kobieta, która się Rozkoszuje w tym wspaniałym ogrodzie pełnym przepychu, winogron, kwiatów. Ona się rozkoszuje, stać mnie na to, mówi, a kto bogatemu zabroni, stać mnie na to, po to ciężko pracowałam, po to gromadziłam, po to zachowywałam, po to kurczowo trzymałam, żeby teraz puścić i dać sobie przyjemność. I to jest przesłanie na ten weekend przed nami, dać sobie przyjemność. Widzimy też, że ona jest odwrócona do niego. I jeszcze, ponieważ w tych nagraniach uczymy się tarota, zobaczcie, przed dziewiątką denarów jest ósemka denarów. Regularna, metodyczna praca. Dość ciężka praca, ale taka, znam się na swojej pracy, codziennie, rzetelnie ją wykonuję, a tutaj mogę się już cieszyć tymi efektami swojej pracy. Więc to jest na ten weekend. Puść tą energię, tę energię w obieg. Pieniądze to jest też energia. Puść je w obieg i naciesz się nimi. Takie jest przesłanie, bardzo ładne przesłanie na weekend, prawda? Więc co sobie kupisz przyjemnego? Jak zrobisz sobie przyjemność w ten weekend? Daj znać w komentarzu, ja to się chętnie podzielę, bo te karty też mnie motywują, żeby zastanowić się, jak ja sobie mogę dać przyjemność w ten weekend dzięki temu, co zgromadziłam. Pozdrawiam Wam serdecznie, dziękuję, że jesteście, że mnie oglądacie. Pa!